Dzień dobry Państwu. Witamy Państwa bardzo gorąco w kolejnej edycji programu Kalambury. Programu, który polega na Suwałkach, ulica Przytorowa osiem. Proszę Państwa, zobaczmy, kto dzisiaj do nas przyszedł. Pan Karol Strasburger, kapitan drużyny pierwszej, prawej kanapki.
Kanapka.
Pan Stanisław
Malinowski.
Bardzo nam miło. Pan Jakub Erol, to jest drużyna numer jeden, a drużyna numer dwa jest... Zanim przystąpimy do rozgrywki, pokażemy nasze nagrody.
Kolejny tydzień i kolejne nagrody dla dzieci. Pewnie nas oglądacie. Oto co mamy dla was. Zestaw książek, z pewnością każdy znajdzie coś dla siebie, oraz naczynie, które pomoże zdrowo się odżywiać.
Panie Karolu, w związku z tym poprosimy pana, ażeby pan nam pokazał, prosimy bardzo.
Co, co?
No właśnie.
A co ja mam pokazywać?
Uwaga. I przypominam, proszę państwa, nie możemy pokazywać.
Nie, no to, to ja nie wiem, czy ja to zapamiętam wszystko.
Ja. Właśnie. Pokazujesz, nie pokazujesz, pokazujesz.
Pokazuję.
Pokazujesz.
Czas, start.
A wy zgadujecie.
Oni zgadują. Tak. Co ma piernik do wiatra?
Brawo! Chcę wysforować się.
Bo bardzo trudne, tak?
Nie, pokazujesz.
Aha.
Czas, start.
Pokazuję.
Pokazuję.
Patrzy.
Coś zobaczyła. Zauważyć.
Obserwuje.
Spojrzeć. Rzucić. Rzut oka.
Rzucić okiem.
Yy, rzucać okiem.
Ja nic nie mogę mówić, nic nie mogę.
Nic nie mogę.
Yy,
Spojrzeć. Okiem. Rzucić.
rzut, rzut oka.
Rzut wzrokiem.
Nie, ale...
Jeden rzut oka.
Teraz się przeszkadza coś nie
Dwa. <laughs>
Rzut oka.
Nie tak.
Bo oni prowadzą.
Jeszcze nie.
Rzucić okiem.
Nie prowadzą?
On rzucił okiem.
Na razie nie, jak wygrają to będą.
A jak to to grają?
I?
Oliwa do ognia
Spokojnie.
No bo ja nie mogę tego pokazać.
Możesz. Bardzo dobrze pokazujesz. To tak. Tak.
Rzucić okiem.
Rzucić okiem.
Piłka do domu. I do oleju to.
To.
No a właśnie, a to jest, wiesz co?
No tak, wiem co to jest.
Co? Ty wiesz?
Rzucić okiem.
Kurczę, no.
Kurczę no. O, kurczę no.
Nagle rzucić okiem? Nagle? Eee, nagle, jeszcze może być nagle.
Szyb.
Co ma piernik do wiatra?
Brawo!